Kituś ma rodzeństwo, a mianowicie nasz kerfusiowo-kitusiowy, pancusiowy, pizzusiowy, kefcusiowy kalendarz adwentowy. Ma aż dwadzieścia cztery okienka do otwarcia. Sama go stworzyłam na cześć naszych wszystkich bellabotów, czyli przeuroczych, słodziutkich i milusich robocików kocich. Prawda, Kituś?
Nie dotykaj moich uszu! Miau!
Jeśli uważacie, że nasze kitusie, kerfusie i tak dalej są urocze, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Jestem mega ciekawa, jak on się wam spodoba, ponieważ każde okienko skrywa coś właśnie związanego z którymś z naszych kitusiów, kerfusiów i tak dalej. A Kituś chciał jeszcze o czymś przypomnieć.
Subskrybuj Muffinkę! Miau!
Spędziłam nad nim bardzo dużo czasu, więc naprawdę będzie mi miło, jak zostawicie kciuki do góry. Mam nadzieję, że wam się spodoba.
Jak zostawicie dwadzieścia tysięcy łapek w górę, aż dwadzieścia, to Muffinka zrobi kolejny kalendarz adwentowy.
A jaki? To już wy zdecydujecie w komentarzach.
No dobra, Kituś, zaczynamy! Miau!
Okej, nie ma tutaj ponumerowanych okienek, więc idziemy po kolei. Wybacz mi, Kituś, będę musiała niestety to zrobić.
I ci troszeczkę naderwać ekran.
W pierwszym okienku mamy naszego pancusia. To jest pancuś, który chyba jest w Poznaniu. Sami go nazwaliśmy pancuś. Wygląda tak. Zdjęcie znaleźliśmy na internecie, bo niestety nie udało nam się go odwiedzić, ale to jest taki jakby pionek pancuś. Jak ci się podoba, Kitek?
Super jest, one są piękne.
O, przede mną nieznane przeszkody. Wow, czy to ty? Idziemy do dwójeczki! Dwójeczka!
A po kolei tak będziesz jechać?
No tak, tu się coś schowało. Mamy tutaj sam ekran naszego kitusia, w sumie to kerfusia, który właśnie śpi.
Wygląda tak, więc mu nie przeszkadzajmy. On sobie pójdzie teraz z powrotem spać.
A my idziemy do trzeciego okienka.
Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taki kalendarz adwentowy.
Właśnie, mamy tu kolczyki, kolczyki kerfusiowe. Ja uważam, że są sztosowe. No co, całą grafikę narysowałam i teraz wypadałoby je przymierzyć.
Wyglądają tak. Tada!
<laughs> Ej, są urocze.
No ja też tak uważam, skromnie mówiąc. Czwóreczka! Jest to idealny moment, żeby zostawić kciuka do góry ci, co jeszcze nie zostawili.
I o mateczko.
Nic nie ma.
Kerfuś się buntuje. Jest, jest, ponieważ nasz Kerfuś rozwozi Pepsi i to jest to Pepsi Zero. Pepsi, którą robił Kitek, ja oczywiście pani troszeczkę poprawiłam tutaj wszystko, ale i tak uważam, że wyszła sztosikowa puszka z naszą Pepsi.
Widzicie, ja też potrafię coś zrobić krzywo, bo krzywo, ale jest.
Piąteczka! Zbliżamy się do Mikołajek.
Ojej.
Ja chcę to, to, to co jest w szóstce. Zajmuję to, żeby nie było.
Dobra, bo ja nie pamiętam. Pod piąteczką mamy... Eee, Kitek?
Co?
Kitek, czy to twoja sprawka? Jest to brelok z naszego sklepiku, sklep muffinki kropka p l, macie oczywiście link w opisie. Ja też go sama projektowałam, także będzie mi bardzo miło, jak wam się spodoba. Szósteczka, czyli Mikołajki. Nadszedł ten wyczekiwany moment.
Ojoj, nie w tą stronę. Dobra, Kitek, zarezerwowałeś właśnie figurkę naszego Kitusia.
Nie, nie psuj. Co wygrałem? Co wygrałem? E, co te? Czy to jest figurka z Milky Secret Boxu?
Ciii, nikt nie musi wiedzieć.
To jest Sky.
No tak, ale kosmiczny. Sky w sumie był sową, ale świetnie się sprawdził jako kotek, nie uważacie?
No, wygląda uroczo.
Siódemeczka!
Okej.
Ojoj, tu mamy kolejną figurkę tym razem.
Pizzuś?
Pizzuś, czyli z Pizzy Hut, którego znaleźliśmy. Wygląda on tak docelowo, bo znaleźliśmy prawie wszystkie, tylko tego z Poznania nie znaleźliśmy. Jest to kolejny pionek do kolekcji, czyli już mamy
Okay. Dwa. Wow.
Wow, co ty mu robisz?
Dwa mamy. Wyglądają przeuroczo razem, nie uważasz?
Teraz potrzebujemy muffinkowej gry.
ósemka! Mateczko, to już jest środek jego oka.
Nie, oczko!
Wybacz mi, Kituś.
Nie psuj za bardzo oczka. Co to jest?
Starałam się, to jest placek, czyli pizza, bo był przed chwilą przecież pizzuś, to mamy pizzę.
Poczekaj, poczekaj, wytłumacz mi. Przecież jak on ma ją wozić? Przecież ona jest za duża dla niego.
Ojej, faktycznie, jak mu się ona zmieści, no to będzie musiał na niej usiąść i jechać na niej jak na koniu.
Patataj, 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 patataj.
<laughs> Tak, ale to będzie dziewiąteczka, dokładnie.
Kolejne okienko. I okej, Kitek, co to takiego jest? Ja tego tam nie pakowałam.
Dobra, to jest prezent dla ciebie. Ja go schowałem tak.
Dla mnie?
Ja miałem kilka okienek, a nie powiedziałem, że mogę sobie włożyć kilka, więc proszę.
Kitek!
To jest pierścionek zaręczynowy. Tyle osób prosiło, żebym się zaręczył i widzicie, w takim pięknym kerfusiu się oświadczyłem.
To jest pierścionek za cztery złote z AliExpress?
Nie, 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 nie. Za sześć chyba. Przeceniony z sześciuset.
Dobrze, dziękuję bardzo.
<laughs> No co? Nie przyjmujesz?
Dziesiąteczka! O, o!
O mateczko, udało się i mamy tutaj gumkę do zmazywania z naszym kerfusiem.
Co?
No to jest gumka do zmazywania. Wygląda szałowo, ale aż żal używać. Ja bym tak zaczęła pewnie odtąd. Będę tak musiała.
Da się ją normalnie nią zmazywać?
No tak, no przecież to jest gumka do ścierania.
A przodem też?
No nie, przodem nie.
Przodu się nie rusza naszego kitusia, dobra?
Kończymy drugi rząd, w którym mamy kolejnego, kolejny pianek to jest Kefcuś, czyli nasz bellabot z K F C.
To będzie jedenastka. Robi wrażenie! On tak mówi jak mister Krycha.
Uuu. A no tak, faktycznie, masz rację, bo mister Krycha miał z niej współpracę. Kefcuś, mam nadzieję, że robi na was wrażenie, tak? I to może tutaj będzie coś spokrewnione właśnie z tym Kefcusiem. Jeśli się nie pomyliłam, to tak powinno być. To jest nasza dwunasteczka, czyli połowa kalendarza adwentowego z naszego Kerfusia, Kitusia i tak dalej. Mamy w niej dwie rzeczy. Pierwsze co, to paczuszka, która właśnie nam dostarczy jedzonko. Tu jest w środku jedzonko z K F C. A tu mamy coś zrobionego przez Kitka. Kitek, wytłumacz mi, czy to jest krewetka?
To jest łódko! To jest łódko z kurczaka! Pokaż, pokaż, to widać perfidnie, że to jest łódko z kurczaka. Ja nie wiem, dlaczego Muffinka się śmieje, ale zobaczcie. To wygląda jak takie wielkie łódko z kurczaka, ogromne.
I on to spakować do tej torby?
Czy możesz się przestać śmiać z Łukaszka zdolności artystycznych? To było ładne łódko z kurczaczka, tak się starałem.
To wiem, że się starałeś, było słodziutkie.
Starałem się!
Trzynastka szczęśliwa albo pechowa, jak myślisz, szczęśliwa czy pechowa?
Szczęśliwa. Jak ma być pechowa, jak to jest...
No tak, to jest nasz kituś. Już się buntuję. O, czekaj, czekaj, mamy tu kerfusia. To jest nasz kerfuś. Kolejny do kolekcji ze wszystkich pionków. W takim razie, skoro już poniekąd była Pepsi, ale tutaj też powinno być właśnie coś związanego z naszym kerfusiem. Kerfuś, nie zawiedź nas. Ała! Chyba paznokieć mi poszedł.
O.
Poświęciłam się dla paczki lejsów. O, Kitek, ty będziesz zadowolony.
Dwie Paczki?
Mamy tutaj dwie paczki lejsów. Jedne są cebulowe, tak, a drugie, jakie są żółte?
No, no, no ja wiem jakie.
Zwykłe? Yy, yy, solone, tak?
No, no! Dobrze, solone, tak, solone.
Uff, okej. Udało mi się! Także nasz kituś znowu nie ma zbytnio jak tego położyć. No to będzie miał narty z tego.
Ale wyobraź sobie, jakbym miał to jeść.
Zjeżdżamy na nartach, to by już wreszcie urósł, bo taki trochę mały się wydaje.
Piętnastka.
Ojoj, piętnastka stwierdziła. O, to był jego nosek, przepraszam.
U, muffinka.
Jeju, ale mamy tutaj naklejki. Patrzcie, zrobiłam naklejki właśnie z twarzami Kerfusia. Ja uważam, że wyglądają mega urocze i mogę je sobie przypiąć nawet do laptopa.
Albo do ręki.
Ej, może taki tatuaż sobie Kerfusiowy zrobię.
Kerfusiowe tatuaże.
Au! <laughs> Oderwałam, no dobra.
Kolejne, czyli tutaj.
Jego usta, nosek.
No wiem, przepraszam, to jest jego język.
No i to jest pełnoprawne łódko z kurczaka jako charms.
A i to ty zrobiłaś, tak?
E, no tak.
Ty to zrobiłaś? No i widzisz, moje jest bardzo podobne. No zobaczcie, no przecież tak samo wygląda.
Jak krewetko banan pomarańczowy.
Przecież to... Przestań, przestań. Bardziej jak taka dynia jeszcze, taka malutka czy coś takiego.
Widzowie, z czym wam się to kojarzy? Koniecznie napiszcie.
Z fasolką.
To jest siedemnastka, jeśli się nie mylę.
E, chyba tak.
Nie podpisałam. O, mamy tutaj dwie rzeczy. Nie pamiętam, czy tu miały być dwie rzeczy, ale w każdym razie są. Jak coś to przypadkowo wpadło.
Pepsi?
To jest charm z Pepsi, a to jest figurka Pepsi, czyli mamy już Pepsi zwykłą. Nasz Kerfuś przewiezie naszą Pepsi, tylko zgubiłam gdzieś Pepsi Zero do kompletu.
Wypiłaś mi.
Jest! Znalazłam, dobra. Chowała się pod naszym brelokiem kitusiowym. Kituś chciał wypić całą Pepsi Zero. Dwa rodzaje Pepsi i jeszcze breloczek, także cały zapas Uuu, osiemnastka.
Kerfusia.
Jego wąsy.
Ojoj.
No piękne, piękne wąsy.
No wiem, że ma piękne wąsy.
Jego, ojej, jak się trzymają, nawet się wyrwać nie da.
Ła!
No bo są solidne. Okej, mamy tutaj coś, co Kitek znalazł. Jest to znowu poniekąd twarz Kerfusia, Kefcusia i Pizzusia, ale w formie, to było na długopisie, prawda, Kitek? Czy ty zerwałeś to na...
Tak, to było na tego, tak, zerwałem to z długopisu.
Zerwałeś! Ja się dziwiłam właśnie, czemu ten długopis to zgubił? Myślałam, że to ja zepsułam.
Nie, ja go po prostu zdjąłem, ja go się zdejmuję, ja go się zdejmuję normalnie.
Ja nie mogę. No dobra. Ostatni rządek i powiem wam, że no już na ten moment wygląda dosyć boleśnie to, co się stało z jego twarzą.
A nie, powiem szczerze, nie wygląda tak źle. Jak ja to patrzę w kamerze, to wygląda ładnie.
Tak? To zostaje nam ostatni.
Ała, mój paznokieć już wygląda źle.
Chyba bardziej, <laughs> bardziej twoje paznokcie bolą.
No ale poświęciłam się dla tego kerfusia.
Wczoraj robiłam go, jeszcze kończyłam go do nocy, by dzisiaj móc go otworzyć. Mamy tu frytaski podawane przez naszego Kefcusia.
Kepcusia.
Jako czarmsik.
A nie mam McDonaldusia.
No jeszcze nie ma, ale może wprowadzą.
M C Dusia.
No, bellabot, czy melduje się McDonalda?
Nie?
Nie, póki co K F C. Trzyma go dzielnie. Napiszcie mi koniecznie, czy wolicie frytki, czy wolicie burgery. O, tu mamy kolejną twarz naszego kitusia.
Jak ładno, jak ona jest śliczna, pokaż mi.
Y Dziękuję, ale powiem ci, mam już dosyć rysowania twarzy kitusia przez najbliższe wieki. <laughs> Ale wygląda tak, także mamy już drugą minę do kompletu i nie wiem, gdzie jest pierwsza. Nieistotne! Uuu, kolejne okienka. Ej, czemu to jest puste?
O, zepsułaś.
Czy to jest puste? Nie, jest! To jest paczka lejsów, którą Kitek robił, a ja ją pomalowałam i napisałam lejs.
To ona nie wygląda za ładnie.
Nie no, wygląda ładnie, o czym ty mówisz?
Nie, nie wygląda za ładnie.
Jest okej.
No dobra, jest ładna.
Okay. Po prostu jakby ktoś ją przejechał.
Prze- nie, nie, bądź, nie, zro, nie zrobiłaś tego specjalnie, powiedziałaś mi, że ładnie, a potem tak nie.
Ale tak się zdarza!
Puuu, zniszczyła moje nadzieje.
Zostały nam trzy ostatnie okienka, ci to Nie zostawili subskrypcji, mają teraz właśnie czas nadrobić, a my otwieramy trzy, dwa, jeden. Auć. O, i mamy tutaj pina, którego też chyba nie wkładałam.
To ja.
<laughs> Co to są twoje piny z twojej bluzki?
Tak, to jest mój słodki kociak w tym kapelutku.
O, cowboy. To jest kerfuś cowboy.
To jest kerf, to jest kerfuś, gdy byłbym kowbojem.
Przedostatnie okienko! I mamy trzecią twarz naszego kitusia. Ja uważam, że jest urocza.
Nie uważacie?
Dobra, ładne są.
I nasze ostatnie okienko, czyli święta, Wigilia. Tu musi być coś sztosikowego.
Otrzyma się.
Dzielnie. I w ostatnim okienku mamy twarz naszego kitusia po raz kolejny, tylko tym razem już bardziej w formie robota. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie napiszcie mi, które okienko podobało wam się najbardziej, która rzecz była dla was najbardziej słodziutka i kefcusiowa. Także piszemy w komentarzach, zostawcie dużo kciuków w górę, ponieważ bardzo dużo czasu mi to zajęło. A słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki. Pa!
Jeszcze raz będzie się śmiała z mojego łódka z kurczaka.